Czy pole trójkąta D B C jest tam równe sześćset centymetrów kwadratowych? Musimy wskazać, czy to jest odpowiedź prawidłowa, czy też odpowiedź fałszywa. Na samym początku, żebyśmy obliczyli tą wartość pola tego trójkąta D B C, potrzebujemy odcinka C B, czyli tej wysokości tego trójkąta. Do tego przeliczymy to za pomocą Pitagorasa, bo jest to trójkąt prostokątny. Oznaczmy sobie ten odcinek C B jako wartość x i wprowadźmy sobie, że to będzie x do kwadratu, dodać trzydzieści do kwadratu, to daje nam pięćset pięćdziesiąt do kwadratu. W ten sposób otrzymujemy, że x do kwadratu dodać trzydzieści do kwadratu to jest wartość wynosząca nam dziewięćset. I mamy tutaj pięćdziesiąt do kwadratu to jest wartość dwa i pół tysiąca. Otrzymujemy w ten sposób, że x do kwadratu dwa i pół tysiąca, jeden dziewięćset, bo przenosimy to na drugą stronę, otrzymujemy, że to jest tysiąc sześćset, a wyciągając z tego pierwiastek otrzymamy, że wynik będzie nam wynosił po prostu wartość czterdzieści. No i teraz przeliczając pole tego trójkąta D B C, możemy oczywiście już podstawić sobie poddane, czyli to będzie trzydzieści podstawa, wysokość to jest czterdzieści, podzieloną tą wartość przez dwa. Skracamy tutaj dwójkę z czterdziestką, czyli mamy na dwadzieścia, trzydzieści razy dwadzieścia to jest sześćset, no i oczywiście centymetrów kwadratowych, więc ta odpowiedź jest odpowiedzią prawidłową. Natomiast żeby obliczyć pole trójkąta A B C, tutaj zaraz przeliczymy to i czyli ono jest dwa razy większe od pola trójkąta A D C. Musimy się oczywiście o tym przekonać, czyli przeliczyć poszczególne długości boków. I teraz tak, jeśli chodzi o przeliczenie pola najpierw tego trójkąta może A B C, już to zróbmy, czyli naszą podstawą w tej sytuacji to będzie cały odcinek nasz A B, czyli będzie trzydzieści plus trzydzieści to jest sześćdziesiąt, razy wysokością tego trójkąta A B C to jest po prostu ten x, który przed chwilą wyliczaliśmy, czyli czterdzieści, dzielone przez wartość dwa, podstawiam pod wzór na pole trójkąta zwykłego. W ten sposób to jedynka, dwudziestka, sześćdziesiąt razy dwadzieścia to jest wartość z tysiąc dwieście centymetrów kwadratowych. Natomiast jeśli chodzi o pole tego trójkąta A D C, możemy go przeliczyć tak samo wedle wzoru. To jest trójkąt rozwartokątny, więc jego podstawą będzie A D, czyli to będzie wartość trzydzieści, natomiast jego wysokością będzie odcinek B C, bo w trójkącie rozwartokątnym zawsze wysokość jest wyprowadzana poza tutaj powierzchnię naszego trójkąta. No w ten sposób to będzie też wynosiło nam czterdzieści podzielone przez wartość dwa. Skracamy tutaj, czyli to będzie raz, tutaj dwadzieścia, no i otrzymujemy, że to jest sześćset centymetrów kwadratowych. I czy pole trójkąta A B C jest dwa razy większe od pola trójkąta A D C? Oczywiście tak, bo jak przemnożymy wartość tysiąc dwieście podzielimy na przykład przez dwa albo sześćset razy dwa, no to otrzymamy tę wartość tego pola trójkąta A B C, więc ta odpowiedź też jest odpowiedzią prawidłową.